Choinki rozświetlają nasze domy każdego roku w okresie świątecznym, udekorowane lampkami, ozdobami i zwieńczone błyszczącą gwiazdą lub aniołem. Ale czy zastanawialiście się kiedyś, skąd wzięła się ta tradycja? Dlaczego co roku na Boże Narodzenie wnosimy do domu drzewko i je dekorujemy? Dziś przyjrzymy się pochodzeniu choinki i odkryjemy historię kryjącą się za tym uwielbianym symbolem świątecznym. Korzenie tradycji choinkowej sięgają czasów starożytnych, na długo przed narodzinami Chrystusa. W wielu starożytnych kulturach wiecznie zielone drzewa i rośliny symbolizowały życie i odrodzenie. Podczas przesilenia zimowego, najkrótszego dnia i najdłuższej nocy w roku, ludzie przynosili do swoich domów gałązki wiecznie zielonych roślin, aby przypominały im, że nadejdzie wiosna. Dla starożytnych Egipcjan, Rzymian i Celtów te wiecznie zielone rośliny symbolizowały triumf życia nad ciemnością i śmiercią. Specyficzna tradycja ozdabiania drzewa podczas świąt zimowych często wywodzi się ze starogermańskich i nordyckich zwyczajów pogańskich. W średniowiecznych Niemczech ludzie dekorowali swoje domy gałązkami wiecznie zielonych roślin, aby uczcić przesilenie zimowe, wierząc, że te rośliny mogą odstraszać złe duchy i przynosić szczęście. Z czasem przekształciło się to w tradycję stawiania drzewa rajskiego dwudziestego czwartego grudnia, które symbolizowało drzewo wiadomości z ogrodu Edenu. To drzewo było ozdabiane jabłkami i opłatkami symbolizującymi upadek Adama i Ewy oraz obietnicę odkupienia. Choinka, jaką znamy dzisiaj, zaczęła nabierać kształtu w szesnastym-wiecznych Niemczech. Legenda głosi, że Martin Luther, reformator protestancki, jako pierwszy dodał świecę do drzewa. Zainspirowany widokiem gwiazd migoczących wśród wiecznie zielonych drzew w zimową noc, Luther przyniósł drzewo do domu i umieścił na jego gałęziach małe świece, aby uchwycić piękno tej chwili. Ten gest uczynił z drzewa symbol światła i nadziei, świętujący światło Chrystusa przychodzącego na świat. Do siedemnastego wieku tradycja choinkowa rozprzestrzeniła się w całych Niemczech, gdzie rodziny dekorowały swoje drzewka owocami, orzechami, piernikami i papierowymi kwiatami. Stała się ona świątecznym centrum domu, wnosząc światło i radość w najciemniejsze dni zimy. Zwyczaj ten powoli rozprzestrzeniał się na inne części Europy, ale dopiero w dziewiętnastym wieku choinka zyskała popularność w Anglii i Ameryce. Popularność choinki gwałtownie wzrosła w latach czterdziestych dziewiętnastego wieku, a to za sprawą królowej Wiktorii i jej męża, księcia Alberta, urodzonego w Niemczech.
W tysiąc osiemset czterdziestym ósmym roku w londyńskim dzienniku opublikowano ilustrację rodziny królewskiej zgromadzonej wokół przystrojonej choinki na zamku Windsor. Obraz ten podbił serca opinii publicznej i nagle posiadanie choinki stało się szczytem świątecznej mody. Tradycja szybko rozprzestrzeniła się po Europie i Ameryce, gdzie rodziny zaczęły dekorować swoje drzewka świecami, słodyczami i własnoręcznie robionymi ozdobami. W Stanach Zjednoczonych niemieccy osadnicy przywieźli ze sobą tradycję choinkową już w siedemnastym wieku, ale nie została ona powszechnie przyjęta, dopóki nie pojawił się wpływ epoki wiktoriańskiej. Pod koniec dziewiętnastego wieku choinki pojawiały się w domach w całym kraju, przystrojone szklanymi ozdobami, łańcuchami i lampkami elektrycznymi, które ze względów bezpieczeństwa zaczęły zastępować świece. Dzisiaj choinka jest uniwersalnym symbolem okresu świątecznego, reprezentującym radość, ciepło i ducha dawania. Od naturalnych jodeł i świerków po sztuczne, od prostych, domowych ozdób po wyszukane, tematyczne dekoracje, każde drzewko jest odzwierciedleniem rodziny, która je ubiera. To tradycja, która łączy ludzi, świecący symbol światła w mroźne, zimowe miesiące. I to właśnie jest historia choinki, ponadczasowa tradycja, która co roku przynosi radość i światło do naszych domów w okresie świątecznym.